Idą posępni, a grają im dzwony. Dzwony i werble im biją na przemian. Poprzez stulecia w jedną idą stronę. Ci stoją czarni, w czarnym wnętrzu ziemi. Dzień po dniu stoją zbrojni kilofami, a na powierzchni pycha rozszalała. Z gazem łzawiącym, bagnetem, czołgami. Idą posępni, a niosą nadzieję, którą zabili swojscy nożownicy. Siedzą bezbronni w przepełnionej celi i od kul polskich na polskiej ulicy giną. A idą niemi, bo głos im zabrano, a dzwony biją, serce w dzwonach pęka i złota gwiazda wschodzi nad Betlejem i klęka zwierzę, a zbrodniarz nie klęka.